No, czemu nie podają?
Oto one. czterdzieści pięć, dwadzieścia osiem, czterdzieści dwa, czterdzieści trzy, dwadzieścia jeden, trzydzieści sześć.
dziewięć, dwadzieścia jeden. Ale wysoko. Czekaj, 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 były, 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 były. No widzisz, jak chcesz znaleźć, to cztery, trzydzieści dwa, czterdzieści pięć, czterdzieści dziewięć. Jak chcesz znaleźć, to akurat nie znajdziesz. czterdzieści dwa, czterdzieści sześć, czterdzieści dziewięć. Tylko utraf teraz, że to może być czterdzieści trzy, czterdzieści sześć, czterdzieści siedem. Popatrz, ile, ile tego mam. Widzisz? I to są... Ja sobie przetwarzam dane swoje i czasami się sprawdzi, czasami się nie sprawdzi. I to jest, widzisz, lata dziewięćdziesiąty trzeci, dziewięćdziesiąty piąty, czwarty, dziewięćdziesiąty drugi, pierwszy, dziewięćdziesiąty. Widzisz, jak się kochają liczby? Chcesz zobaczyć? sześć trzydzieści, sześć trzydzieści. Wygrać trzynaście milionów. Dzisiaj muszę wygrać, dzisiaj muszę wygrać trzynaście milionów. Tak. Test delikatnie. Przyciągnij pieniądze. Leć i przyciągaj pieniądze, przyciągaj pieniądze. Pieniądze, pieniądze. Szczęścia nie dają pieniądze, ale dobrze, żeby je mieć. Dzień dobry. A ja z ogłoszenia. A, ja jestem po prostu samoukiem. Ale o, o co tu chodzi? Niech mi pani powie, to może się pomyślę nad tym. Co szycie? Ale nie, nie, nie proszę, nie proszę panią, ja chcę wiedzieć, co wy szyjecie, się, szyjecie, ja wtedy będę wiedziała, czy moje możliwości. Co szyjecie?
No to nie do... Nie, proszę panią, ja umiem szyć i tylko dlatego chciałam się podłączyć. No dobra, jeżeli pani tak stawia sprawę, to dziękuję.
Co?
No nie chciałam podać żadnych wiadomości.
No bo no nie poda, bo to jest konkurencja, no, bo oni otwierają coś i nie poda ci.
No. No. Czy ja kiedyś szyłam w zakładzie? No to tego się zaczyna.
No to jest na profesjonalna na, na maszyna.
Tak, no. To ja powiedziałam dziękuję. Moją pasją to jest szycie, kochane. O i tutaj na razie szpilkami wszystko robię, a potem będę zszywała, fastrygowała, bo wszystko musi się tu zgadzać. O, wszyściuteńko, czekaj, nie zgadza się jeszcze. No, bo ja nie widzę tutaj dobrze teraz. O, o, teraz tu będzie dobrze, tak. I cokolwiek się robi w życiu, czy szyje, czy śpiewa, trzeba to kochać. A jeżeli już, to trzeba robić wszystko dokładnie. Nie można po łebkach robić, bo to, bo to się bardzo mści potem. Jak człowiek nie zrobi tak, jak trzeba, no to potem jest klapa. Widzisz, tu ja jestem. Tu ja jestem w halce. Muniuszki. No bo tu akurat mi tak ładnie widać. No tu ja też jestem tutaj. Mariusz, popatrz, tu jestem, czy tu, gdzie, gdzie chcesz. Czekaj, zobaczymy, co jeszcze tutaj jest. A tu jest Aida. Tu ja jestem, widzisz? Tu jest Aida. I taki mały zespół był. No dobra. Zapytałeś się mnie, czy bym wróciła. Tak, gdyby ci, ci ludzie byli, co, co, ci ludzie, którzy jak ja przyjęłam się do pracy, to byli naprawdę wspaniali śpiewacy i życzliwi ludzie. To bym chętnie wróciła. Ale teraz już do walki szczurów nie. Ja się nie nadaję na to. Słuchaj, piętnaście milionów jest do wygrania w sobotę. No ja też jeden tylko zakład puściłam, no wiesz co, słuchaj. A wiesz, że mi się dzisiaj znowu śniło gówno? Słuchaj, zawinęłam i piękne, położyłam. <laughs> A nie wiem, Irena, naprawdę, bo ja liczę na to, że wygram w końcu. To o, o, oddaję wszystkie długi, bo ja już po prostu już wariacji dostaję.
Suplement diety Neomag Skurcz.
Wiesz, ja bardzo lubię taką pogodę, jak jest słońce, wtedy mi się tak chce żyć, tak jestem szczęśliwa. A dlaczego? Dlatego, że tak jak śpiewanie, tak nauka, nawet y, granie, to trzeba tu, tu, sercem. Jak się sercem no, śpiewa, to, to wszystko wychodzi.
No zaśpiewaj.
Wygłupiaj się.
No poważnie, zaśpiewaj.
No już nie pamiętam. Gdyby rannym słonkiem lecieć mi skowronkiem, gdyby jaskółeczka po szerokim niebie, Jaśko mój do ciebie, ani ja rusałka, pląsająca rybka.
Cichły kolędy o nadziei wszystkich ludzi, a tam fale spienione.
Ludzi, a tam fale wzburzone. Słuchaj, każdy umiera, ale ja, moje życzenie po śmierci, żeby ktoś zaśpiewał mi Dziwny jest ten świat.
Kto ci to zaśpiewa?
Bo to jest taka piosenka po prostu, która całe życie, to było motto całe życie moje. Ja nie potrzebuję żadnych kwiatów. Całe życie nigdy kwiatów nie dostawałam. Ja nie chcę, nie chcę, żeby ktoś mi na grób położył kwiaty.
Nie.
Nie chcę, nie życzę sobie.
No a jak występowałaś, to co, nie miałaś kwiatów?
Też nie. Nigdy. Nie?
Dostałaś już tyle razy kwiaty, tylko ty po prostu nie pamiętasz albo nie chcesz pamiętać, bo to...
I, i, i chyba żartujesz. W tej chwili to żartujesz. Nie. Jak to tyle kwiatów? No chyba żartujesz. To raz bukietę dostałam.
Ale Krysia, raz od tego, raz od tego, raz od... Wiesz co, to się...
Ale kobiety dostają brylanty, dostają kwiaty, wszystko, a ja nic nie dostaję.
No dobra, jak będziesz Marilyn Monroe w drugim życiu, to też dostaniesz diamenty.
No dobra, nie.
Na przykład. A teraz siedź cicho, kurde, jak dostaniesz kwiatka jednego.
<laughs> Przecież, przecież się śmieję.
<laughs> Bądź zadowolona.
Irena, przecież się śmieje, no. Jak przyszłam do opery, jak zdałam, to byłam tak szczęśliwa, że w ogóle myślałam, że jestem w siódmym niebie. Ale po jakimś czasie, po iluś latach pracy w operze, to doszłam do wniosku, że znalazłam się, jak to powiedzieć, znalazłam się w jakimś ulu, w jakimś, nie ulu, jak to powiedzieć, na jakimś marginesie. O, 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 więcej siły.
Jest, jest, pięknie. Bardzo dobrze. Tu podstawa. To opuści, profesorka zawsze mówi tak, ramiona ci nie wolno? Mówi, i waliła mnie w te ramiona. I teraz tak otwieraj, śpiewasz, oddech, nosek, buzia, opuszczasz szczękę i, i jeszcze łap się tu, ona mi jeszcze tu mówi, zobacz, czy masz tu luźno. O, o, i ciągle tak.
Jak to rozumieć?
O, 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 o,
Ćwiczenia Y, tak, i y, po prostu opuszczasz szczękę luźno, jakby, jakby niewładna była.
Czekaj. Już, już, już. Dobrze. I ma być wygrana, bo inaczej więcej nie przyjdę. Są słowa trzy, winowalcy ty, urok nocy tej w nich kryje się. Wino burzy krew na walca zew, a ty czarujesz mnie. Są słowa trzy, winowalcy ty, urok nocy tej w nich kryje się. Lot przebrzmi wino wyszły, a zostaniesz tylko ty.
Nie minęła jeszcze dwudziesty ósmy sierpnia. Witam w wieczornym studiu Lotto. Perfekcyjne typowanie gwarantuje, uwaga, ponad trzynaście milionów
Co? Wygrasz?
Cicho.
sześćset tysięcy złotych. W kasecie maszyny losującej
Na pewno osiem lat.
Cicho, no nie przeszkadzaj mi, no.
znajduje się czterdzieści dziewięć kolejno ułożonych kul. Komora mieszania jest pusta.
Strasznie złośliwy.
Zwalniamy blokadę. Oto one. Dwa. szesnaście.
Ojej.
Po co prosić los o gwiazdkę z nieba? Pod ręką są przecież zdrapki jak najbardziej realne wygrane. Informuję, że trwa sprzedaż zdrapki Gorączka.
Siedem. Gdy zegar północ wskazuje, ich orkiestra walca gra. Na sali pary wirują, w takt walczyka na trzy pa. I wszyscy młodzi i starzy zgodnie tańczą walca takt. Nucą z uśmiechem na twarzy swoim damom cicho tak.